Słuchajcie, gram sobie w GTA. O, cofnijmy. O. Widzicie, piękną wersję GTA sobie pobrałem. Dzięki gościu w ogóle za ten link, który nie podam imiona i imienia, bo tam nie pamiętam już. Natomiast wybierzemy się po złote runo dzisiaj, słuchajcie. O kurczę, nie umiem jeździć, dosłownie nie umiem jeździć w tej grze. Moment, postaram się wyjechać stąd. Ciężkie to jest naprawdę, ale mam chyba 35 tysięcy. Milionów być może nawet. Ha, tu się gdzieś skręca. Ludzie, samochód mi się już jara, w ogóle nie mogę dojechać do punktu A. Uuu, mission failed. Kurczę, nie umiem w to grać. Jak widzicie, GTA, słuchajcie, więc robota jest przednia. O, jeszcze raz powtórzona cutscenka. Dobra, cofamy, słuchajcie. Dobra, do tyłu, do tyłu, delikatnie, żeby nikogo nie staranować też dzisiaj. O kurczę, chyba nic nie staranowałem. Nie mogę nagrywać, więc tylko kawałek wam nagram z GTA. O, oj, oj, o Jezu. Ludzie tak jeżdżą, że po prostu się nie da. O, tu skręcamy na zielonym. O, dobra, dojechaliśmy gdzieś. Tu się skręca, tu jest gdzieś checkpoint. Tu jest tych miejsc. O, tutaj jest checkpoint. Aha, gdzieś dojechaliśmy, jest jakaś cutscena, że dojechaliśmy. O, Luigi Girls. Gdzieś dojechaliśmy do takiego fajnego miejsca. Chyba włączę nawet głos, żeby posłuchać, co oni mówią. Posłucham, co oni mówią, bo nie wiem.
Wait here, man, while I go in and talk to Luigi.
Nagram wam całe GTA dosłownie. Jaki?
Got some business upstairs. But maybe you could do me a favor.
No nie widać nic.
One of my girls needs a ride, so grab a car and pick up Misty from the clinic, then bring her back here. Remember, no one messes with my girls. So keep your hands on the wheel. If you don't mess this up, maybe there'll be more work for you. Now get out of here.
Kolejna cutscena będzie, już była w sumie. Teraz fajna.